Witam serdecznie, Michał Miłowski, 27 stycznia. Mnie nosi, więc <laughs> pojadę i dokończę drugą część Warty, czyli wzdłuż Warty zrobimy numer 2. Mamy dzisiaj temperaturę -1, więc jest idealnie. Będzie, myślę, bardzo ciekawie. Pojadę wzdłuż Warty po wschodniej stronie, tej dzikiej stronie od Rogalinka aż do Śremu i potem drugą stroną Warty mam zamiar wrócić. Przy okazji na pewno coś przekąsimy, co mam w plecaku, czyli nową rację żywnościową przetestujemy. No i wyjątkowo też odkurzyłem mojego drona, którego <laughs> dawno już nie używałem i polatamy nim trochę nad Wartą, bo tam gdzie jadę, tam można bezpiecznie latać. Także zapraszam na film. Słuchajcie, nowiutki odcinek drogi. Tutaj tu mamy główną trasę, za mną jest Poznań, przede mną jest Wrocław. To jest stara trasa na Wrocław, bo jak się domyślacie, albo wiecie, tu kilometr stąd jest SK, już przebiega nowa, a to zostało wybudowane dosłownie miesiąc temu. Nawet może nie ma miesiąca ta ścieżka. To znaczy była tutaj z kostki brukowej, taka paskudna, porośnięta, już rozwalona. Mało tego, że była do tego skrzyżowania, które widzicie, to pociągnęli ją jeszcze dalej, aż do miejscowości Szreniawa. I to mam zamiar wam pokazać teraz.
I mamy miejscowość Szreniawę. Tutaj jest dworzec. Tu jedzie pociąg oczywiście w kierunku Wolsztyna, to już kiedyś wam mówiłem. A tu mamy wejście do muzeum w Szreniawie. To jest Muzeum Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie. Ale tu możecie zobaczyć, takie o tam prześwitują stare traktorki. No jest sporo sprzętu. Fajne, fajne muzeum, warto odwiedzić. Nie tylko z dziećmi. Teraz jestem w Wielkopolskim Parku Narodowym i jadę tak zwaną grajzerówką. No i jesteśmy w Puszczykowie. Za chwilę będziemy przy Warcie. No może jeszcze nie tak za chwilę, ale już niedługo. Muzeum i Pracownia Literacka Arkadego Fidlera. O, i tu mamy kawałek pięknej historii. Brytyjski samolot Hurricane MK1. Myślę, że to jest chyba oryginał. No i mamy pana Witolda Urbanowicza razem z panem Arkadym Fidlerem, czyli asa nad asami przestworzy. A tutaj mamy wierną kopię 1:1 Santa Maria, czyli statku Krzysztofa Kolumba. Ale to już chyba nie jest wybudowany za pana Arkadego Fidlera. A tam jest muzeum. No i jesteśmy w Rogalinku przy tym nowym moście. Tutaj ostatnio zakończyłem wzdłuż Warty numer 1, bo jechałem z Poznania właśnie do Rogalinka, miałem jechać dalej, ale odpuściłem i wróciłem do domu. Także wróciłem tutaj dzisiaj z powrotem do Rogalinka i będę jechał jak najbliżej Warty do Śremu. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jakie tereny otwarte, szczególnie po tej zachodniej stronie Warty. O kurde, ale tu się robi już hardcore. No nie, dało się przejechać. Ale tutaj dziki poryły. O kurde, tu ale zrobiły rajwan na całego. Słuchajcie, a przed nami tam jest taka wieś Sowiniec. Widać tutaj stąd pałac, stadniny, tam obok jest lotnisko. Ja tam byłem kiedyś, wrzucę tutaj do góry przekierowanie do tego filmu.
To jest obiekt, który należał, bo już chyba nie należy, do pana Mariusza Świtalskiego, znanego polskiego przedsiębiorcy. Bodajże chyba też poznaniak. A możecie go znać z takich marek, które założył. To był Elektromis na pewno, bardzo znana, kontrowersyjna firma. Eurocash, Biedronka, Żabka, Małpka. Tak, i na tej małpce prawdopodobnie się wywalił, z tego co się orientuję. Także to jest jego była posiadłość. Ciekawe, nie? Tak, podjedźmy tutaj i zobaczymy rzeczkę. Ja myślę, że już pomału będę... O, pięknie. Ale ładnie. Normalnie same dęby tu są. I to takie naprawdę wiekowe. Nie wiem, ile taki dąb może mieć lat. I się domyślam, że pewnie coś grubo ponad stówkę. A wcale bym się nie zdziwił, jak dwie stówki. No tak, już tu jest typowo, powiecie, postukacie się po głowie, co ja tu robię na gravelu. Ale no mi to nie przeszkadza, ja to lubię. O wiele bardziej niż asfalt. Wolę sobie jeździć takimi. Jeżeli jest przejezdne, da się jechać. Nie ma wypychów, to dla mnie jest git. Moje dupsko już jest do tego przyzwyczajone. Amortyzacja na ramionach też jest wystarczająca na tej owijce.
Just to confirm, you'd like to call Dachi Konin?
Wyłączyłem zegarek, a on dalej do mnie gada. No po prostu jest dzisiaj turbo upierdliwy.
I don't want for lunch.
Niesamowity widok tutaj jest. Taki nietypowy. Teren taki zalewowy i gdzieniegdzie rosną dęby. Bardzo dużo dębów tutaj rośnie. Tu mamy rzekę Wartę. No jesteśmy na wysokości. No minęliśmy Rogalinek. Super, no jedziemy dalej. Pięknie tu. I jest przejezdnie. O dziwo jest przejezdnie, bo miałem co do tego wątpliwości, ale jest naprawdę, jak widzicie, fajna droga. O, i tu sobie zrobimy coś ciepłego do picia. I co my tutaj zjemy dzisiaj? Na razie to będziemy, mamy tak, kiełbasa w sosie z pomidorami i ciecierzycą, 400 gram. Do tego są suchary specjalne i pasztet mięsny 100 gram, napój izotoniczny, herbata ekspresowa, bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny, szaszetka z wodą do aktywacji podgrzewacza, sztućce, serwetka, zestaw do podgrzewania S-Bit jest też i szczoteczka do zębów jednorazowa. No ciekawy zestaw. I zobaczmy, jak to wygląda. Mamy te Suchary, to co teraz wyjmę i to co mnie teraz interesuje. I mamy tą puszkę. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak, nie wygląda to za ciekawie na pierwszy rzut oka. Zapach takiego, no zwykły pasztet. Spróbujemy. Wolę mielonki pasztetu. Taki faktycznie czuć tą wątróbkę w nim. Jest ewidentnie jest wątróbka. Jest tłusty. Taki zalepiający. Nic specjalnego na pewno to nie jest. Jadłem na pewno lepsze pasztety. Natomiast nie jest to nic jakiegoś niedobrego, co by mi wykrzywiało gębę i bym nie chciał tego jeść dalej. Nie no, z sucharem jest lepsze. Ale nie no, zdecydowanie wolę mielonkę. Jakbym miał wybrać, czy chcę to, ten pasztet, czy mielonkę, to bezapelacyjnie wybrałbym mielonkę. Dobra, ja kończę swoje kakałko, pakuję się i lecimy tą piękną drogą dalej. Ale piękne są te tereny tutaj. Naprawdę. Że ja tu wcześniej nie jechałem, to duży błąd. Także no klimat jest rewelacja. Podoba mi się tu bardzo. I są to mega fajne miejsca, żeby się na dziko gdzieś tutaj nad Wartą przespać i zrobić sobie obóz. Myślę, że nie byłoby z tym problemu żadnego przy samej rzece. I lecimy tutaj. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Żeby nie było, mam licencję, wrzucam. Mam opisanego drona. Nie lekceważcie tego, bo kary są wysokie w tej chwili za to. No i oczywiście jestem w strefie, która pozwala na to, żeby latać. No to zaczynamy. Zobaczmy, co tutaj.
Dajcie proszę znać w komentarzach, czy takie ujęcia z drona są dla Was cenne, czy to robić, czy nie robić. Bo jeżeli to jest zbyt oklepane, bo wiem, że tych dronów to i tych ujęć z dronów to jest mnóstwo. Jest straszny przesyt na YouTubie tego wszystkiego. O! I mam wieżę widokową. Proszę. Prawda, przed chwilą lataliśmy dronem, ale no pięknie. Oj, proszę, znowuż dęby przy warcie. Dąb na dębie. A obok od razu, tu już jestem przy samej rzece Warcie. Oczywiście. I zobaczcie, albo kładami, albo krosami, ale chyba krosami. Tutaj często chłopaki latają.
Bo jest tutaj ostro rozjeżdżone. A tu co za śmietnik. Psuje mi krajobraz. Co za świnie. Chyba trzeba być świnią z brudną dupą, żeby zostawiać swoje śmieci w takich miejscach. No pięknie. Pięknoza. Czuję, że tutaj zrobię pierwszy w tym sezonie biwak i nocleg z ogniskiem, na który już dzisiaj Was zapraszam do obejrzenia. Bo wczesną wiosną tu zrobimy coś takiego. No i oczywiście moje przemyślenia dalsze to dalej jechać, też kolejną część zrobić wzdłuż Warty. Tym razem już od Śremu, myślę, do Konina albo do Pyzdr chociaż. I tak tymi odcinkami jechać już może dalej. Bardzo mnie to ciekawi. Aż tam za Konin. No zobaczymy, zobaczymy. Ale w każdym razie spodziewajcie się kolejnych odcinków z trasy wzdłuż Warty. O, jaka ławeczka. Która jest godzina? Może bym zjadł obiad. Nie, jeszcze nie. Jedziemy jeszcze. No i sytuacja wygląda następująco. Dwie baterie w GoPro padły. Mam powerbank, ale oczywiście czego nie mam? Nie mam kabla, żeby go naładować. Tam byłem przy samej Warcie. Nie szło przejechać przez ten kanał, bo tam był bardzo szeroki, ale tu znalazłem przeprawę. I teraz muszę wszystko dookoła objechać. Nie da się przy Warcie. No nic. Przejeżdżam tutaj. No niestety nie nagram tego, chyba że z drona. Ale nie, no bo już jest późno. Już mi się zrobiła godzina 14:47. Muszę coś zjeść. No i wracać do domu. Ciemność mnie złapie na pewno. I dojeżdżamy do Śremu. Mamy rynek w Śremie. A ja tutaj robię taką trochę Rumunię. Tu na słupie mam plecak i sobie szykuję jedzenie.
Podgrzewacz wystartował i mi się to jedzonko tu widzę robi. Herbatka też będzie za chwilę. Woda się gotuje. No i co tu będę jadł? Ja tu będę jadł, zaraz wam pokażę. Kiełbasa w sosie pomidorowym i ciecierzycą. Mam nadzieję, że będzie smaczne. No i będę do tego pił napój herbaciany, bo tu mam jeszcze w tym zestawie. Tu był jeszcze izotonik, a to już wam pokazywałem. I to, czego wam nie pokazałem, no był ten jeden napój herbaciany i był też jeszcze Esbit dodatkowo do podgrzania. Nie wiem czego, na przykład może tego kakao, albo no przyda mi się w każdym razie ten Esbit na pewno, bo on fajnie działa. I to wszystko. Mamy godzinę, która nam się zrobiła godzina. Zobaczmy, jakie statystyki tu mamy. 15:10, 52 km przejechane. No i teraz jadę prosto do domu. No mam jakieś 40 km. Jak nic stąd. Wyjdzie trochę więcej. Miało być 84, a będzie więcej. No dobra. Posilimy się i lecimy. No słuchajcie, kiełbasa z ciecierzycą wygląda w ten sposób. I wygląda to naprawdę fajnie. Spróbujemy z kiełbaską. Podgrzewało mi się dosyć długo. Zobaczcie, ile tego jest. Jest smak. Tej kiełbasy jest tu naprawdę sporo. Ale za bardzo mi się nie podgrzało. Ale jest naprawdę pyszne. Naprawdę bardzo dobre danie i zobaczcie, ile jest tej kiełbasy. No w szoku jestem. No 16:20, powoli będzie łapała mnie ciemność. Na szczęście wyjeżdżam z tego lasu. Za chwilę dojadę do Mosiny. No jeszcze mam 22 km do domu, także dobrze, że mam zapasowe oświetlenie. I co? I na pewno złapie mnie wieczór, ale tutaj saren biega. Ja cię kręcę. No chyba tyle saren jeszcze nie widziałem na tak krótkim odcinku, które mi przebiegły drogę. No dobra, lecimy dalej. A i Strasznie sobie podniosłem morale Skittlesami, taką małą paczką. Jezu, jak mi wchodziły. Polecam, polecam. Jak ktoś nie je słodkiego na co dzień, tak jak ja, to takie Skittlesy to po prostu no petarda, petarda. No i skończyło się na tym, że GoPro wyładowane, a ja mam godzinę 17:20 i wylądowałem w samym środku Wielkopolskiego Parku Narodowego. Totalnie ciemno, jak widzicie. I pomału będę kończył. Do domu mi zostało 8 km. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli tak, to oczywiście miło będzie, jak coś napiszecie w komentarzach, czy Wam się podobało, czy się nie podobało, co Wam się nie podobało, co miałbym zmienić. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!